Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będą młode ziemniaki w sosie tzatziki. Ale te tzatziki to zrobimy tak troszeczkę po mojemu. A więc zaczynamy. Ziemniaki kroimy na mniejsze części. Tak jak na sałatkę taką do grilla. I od razu wrzucamy na gotującą się wodę, czy do gotującej się wody. Dodajemy sól. Dodaję łodygi z lubczyku, liście zostawiamy, bo będą potrzebne. I od momentu zagotowania się wody gotujemy je przez 10 minut, nie dłużej. Kroję jedną cebulę w takie ćwierć plasterki, żebym tak to nazwał. I cieniutko. Cebulę jeszcze tak przesiekam. I jak to czasami w kuchni bywa, skaleczymy się i warto zaopatrzyć się w takie preparaty jak Akutol. Zobaczcie, ja tutaj mam Akutol opatrunek i Akutol Stop. Akutol Stop błyskawicznie tamuje nam krew. Jak się skaleczymy, po prostu z odległości 15-20 cm psikamy na ranę, czekamy chwilkę i używamy Akutol opatrunek. Również psikamy w to miejsce, w które się skaleczyliśmy i po chwili możemy funkcjonować dalej. Bierzemy blachę i odcedzamy ziemniaki łyżką cedzakową. Ziemniaki przyprawiam delikatnie słodką papryką, żeby miały piękny kolor i troszeczkę takiego lepszego smaku. I jeżeli ktoś lubi, może posypać płatkami chili. Polewam oliwą. Jeżeli ktoś chce, może polać olejem. Przemieszajmy.
Dobra. I słuchajcie, i wkładam do piekarnika rozgrzanego do 220 stopni na samą górę. I jeżeli ktoś ma, to może włączyć opcję grill i zrumienić ziemniaki. Ziemniaki są podpieczone, one sobie muszą przestygnąć. W tym czasie dokończamy sos. Bierzemy teraz ogórka sałatkowego, takiej średniej wielkości, odcinam dupkę. Ja skóry nie zdejmuję, ja tylko go wyszorowałem. I teraz ścieram na tarce na grubych oczkach. Przesypuję delikatnie solą. Chodzi o to, żeby puściły jak najwięcej płynu. I na chwilę odstawiam. W tym czasie pokroję trochę liści lubczyku i koperek. Siekamy dość drobno. Wcieram dwa ząbki czosnku. Jeżeli ktoś nie lubi, może wetrzeć tylko jeden. I słuchajcie, tutaj mam jogurt. I dlaczego on jest na sitku? Już Wam mówię. Zobaczcie, ile płynu się tutaj zebrało. To jest jogurt typu greckiego. To nie jest taki, wiecie, grecki, gęsty, oryginalny jogurt. Dlatego warto go przełożyć na sitko, żeby on odciekł. Wtedy będzie gęsty. I dodaję kilka łyżek. Zobaczcie. Trzyma się jak prawdziwy grecki jogurt. Pamiętajmy, żeby jogurt dozować stopniowo, żeby to wszystko nam się nie rozciapało. I teraz dodaję ogórki, tylko ogórki mocno wyciskam dłońmi. Pozbywam się jak najwięcej płynu. Dodam troszeczkę soku z cytryny. Dodaję szczyptę cukru. Czarny pieprz. Przemieszajmy. Dodaję trochę oliwy. No i gdy ziemniaki całkowicie przestygły, możemy dodawać je do naszego sosu. I mieszamy. Czy łączymy. Przekładam na półmisek. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Mega apetycznie. Spójrzcie tylko. I posypujemy posiekanym koperkiem.
To jest przepyszne. Tak proste, niedrogie i tak pięknie wygląda. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film, no i życzę Wam smacznego. I pamiętajmy, warto mieć te produkty u siebie w apteczce, a naprawdę usprawnimy sobie pracę domowe po skaleczeniu. Tak jak dzisiaj ja. Zobaczcie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.